Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk. Motoryzacyjnie pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów, widzów. Dzisiaj myślę, że dosyć ciekawy odcinek. Gdzieś tam takie odcinki o silnikach, powiedzmy, były nagrywane wcześniej. Oczywiście tutaj na kanale wszystkie silniki praktycznie są omówione, także nie będę tutaj w tym odcinku omawiał poszczególnych silników jakoś specjalnie dokładnie, ale dzisiaj taki odcinek o najgorszych silnikach ostatnich lat, ostatniego dziesięciolecia, dwudziestolecia. Myślę, że to będzie dosyć ciekawy odcinek. Oczywiście tutaj zarówno silniki <clears throat> benzynowe, jak i diesla. Niestety tych silników jest sporo. Tutaj na pewno sam ten film nie wyczerpie tych wszystkich silników. Myślę, że każdy gdzieś będzie miał tam swoją listę, ale postaram się opowiedzieć o największych wtopach, powiedzmy, silnikach, najgorszych silnikach ostatnich lat właśnie. Także zaczynajmy. Zaczniemy od silników benzynowych. Tutaj oczywiście najbardziej popularnych gdzieś u nas w Polsce. Także zaczynajmy. Na początek oczywiście myślę, że silnik jeden z nowszych, owiany złą sławą, przerabiany ostatnio, modernizowany w ostatnich latach, zamieniony rozrząd na łańcuch, ale też nie do końca, bo wersje z paskiem dalej są oferowane, z tego co wiem, czyli silnik 1.2 PureTech koncernu Peugeot, Citroen, PSA, Stellantis aktualnie, czyli znajdziemy ten silnik w Peugeotach, Citroenach, DS-ach, w Oplach, w Fiatach, w Jeepach, praktycznie w szerokiej gamie silnikowych odmian właśnie tej grupy. Co tu w tym chodzi? Z takich ciekawostek ja ten silnik miałem w Peugeotie 301, ale był to silnik z początkowych lat produkcji i to auto dosyć szybko sprzedałem, głównie ze względu tam na niewygodne fotele. Ja tam miałem wersję wolnossącą, tutaj 1.2 PureTech oczywiście występował w różnych wersjach wolnossących, jak i turbodoładowanych. O co w tym chodzi? No główny problem z paskiem rozpuszczającym się rozrządu w oleju, w kąpieli olejowej, który jest, ale ten silnik ma jeszcze kilka innych problemów. Ja to omawiałem gdzieś w odcinkach.
Też o silnikach, ale o samym silniku później te problemy wyszły. Spalanie oleju, to jest powiązane też oczywiście ze zużyciem tego silnika poprzez drobinki. Zatarcie tego silnika poprzez drobinki, paska rozrządu, które zatykają kanały i powodują różne inne problemy. Ten silnik ma też problemy z luzem osiowym, a co za tym idzie też przedwczesną degradacją praktycznie wszystkich części w silniku. Także ten silnik był modernizowany, różne cuda były, gwarancje przedłużana, chyba jest teraz na 10 lat, ale to i tak te najstarsze silniki i tak nie będą miały już tej gwarancji, bo on wszedł chyba w 2014 roku, z tego co kojarzę przynajmniej, albo może nawet wcześniej. W każdym razie gdzieś w tych okolicach. Tutaj oczywiście to wszystko powoduje, że ten silnik ma bardzo złą opinię aktualnie. Oczywiście w początkowych latach produkcji ten silnik nie miał żadnych opinii, albo miał nawet pozytywne, bo wbrew pozorom nawet wolnossąca jednostka trzycylindrowa, jaką ja miałem 82 oddał, ona na hamowni miała ponad 90 koni, z tego co pamiętam. Zmienne fazy rozrządu, te osiągi tego silnika były naprawdę dobre. Także tutaj 1.2 PureTech będzie jednym z takich, z ostatnich powiedzmy silników nowoczesnych, gdzieś tam najbardziej mających złą sławę. Kolejny silnik to gdzieś tam może kontynuujmy z tego koncernu, silnik 1.6 THP, ale i także 1.6 VTI. U mnie na kanale to było razem omówione, ale także silnik to jest powiązane też praktycznie następca tego silnika 1.6 PureTech. Już tam się pojawiają te same opinie o tym silniku. Tutaj 1.6 THP oczywiście silnik, problemy z rozrządem, z łańcuchem rozrządu, z rozciągającym się łańcuchem, z napinaczami, z kołami zmiennych faz, nadmierne spalanie oleju, z nagarem, pękające tłoki, problem z wtryskiwaczami, z pompą wysokociśnieniową, z osprzętem, z elektryczną pompą wody i tak dalej, i tak dalej. Ten silnik ma też bardzo dużo wad. Jedna z najgorszych opinii chyba też współczesnych silników, czyli 1.6 THP, 1.6 VTI, ale także 1.4 VTI, tutaj o mocy 95 koni, 1.6 VTI 120, 1.6 THP 150 chyba 5 koni, najbardziej popularna wersja.
Także wszystkie te silniki z jednej rodziny, jest to konstrukcja oczywiście PSA, BMW, mająca szereg usterek i myślę, że tutaj zasługuje na to, żeby ją umieścić w tym rankingu najgorszych silników ostatnich lat, dziesięciolecia czy dwudziestolecia. Kolejnym takim silnikiem myślę, że będzie tutaj, przenosimy się, tutaj taka mała dygresja, bo 1.6 PureTech, ktoś tam na przykład są informacje, że to jest całkiem nowy silnik, że bardzo dużo tam ludzi kupuje teraz te Peugeoty, Citroeny z tymi silnikami. Będzie najprawdopodobniej taki sam cyrk jak z 1.2 PureTech za jakiś czas. Te silniki już tam czytałem, że niektórzy już piszą, tacy co przejechali więcej kilometrów, że też im olej spala, rozrząd się rozciąga i tak dalej, i tak dalej, czyli gdzieś tam niby ten silnik miał być zmodernizowany, a gdzieś tam bazuje też na THP. Kolejny silnik to 1.2 TCE Renault, Nissan. W Nissanie ten silnik jest oferowany jako 1.2 DIGT. Wszystkie te silniki były omawiane przeze mnie, czyli jednostka napędowa gdzieś tam oferowana, później zastąpił ją silnik 1.0 TCE, 1.3 TCE. Nadmierne spalanie oleju, problemy z rozrządem, z tłokami, z pierścieniami, z zacieraniem się tego silnika. To wszystko jest oczywiście następstwa tego, że silnik spala olej. Przestawiają się fazy rozrządu, też silnik pracuje w niekorzystnych warunkach, nadmiernie się zużywa i to doprowadzi do zatarcia jednostki. Tutaj od razu można też umieścić silnik częściowo 1.6 TC, 1.6 DICT, DIGT. Ten silnik tak naprawdę będzie miał podobne problemy, tylko trochę w mniejszej skali właściwie, ale też silnik, który ma niezbyt dobre opinie. Kolejnym takim silnikiem benzynowym, który bym tutaj umieścił, są wczesne odmiany silników 1.4 TSI, TFSI 1.8 TSI oraz 2.0 TSI pierwszej, drugiej generacji. Te silniki cierpiały na nadmierne spalanie oleju. Oczywiście tutaj mówimy o wersjach, w przypadku tych silnikach, tych EA111 z rozrządem na łańcuchu, chociaż te większe silniki miały już, nie, też był rozrząd na łańcuchu, ale chyba jeden był na rozrząd na pasku, z tego co kojarzę. Później oni zaś to zmieniali, także to jest też groch z kapustą z tymi silnikami.
Wadliwie zaprojektowane pierścienie tłokowe. Tutaj informacje są odnośnie też tłoków pierścieni. Później ten problem został rozwiązany. Aktualnie te silniki mają dużo lepszą opinię oczywiście. No ale te wczesne odmiany też warto tutaj je wymienić. Szczególnie jak ktoś szuka takich aut. Zresztą ja to w odcinkach podkreślam, że te silniki właśnie z rozrządem, jeszcze wersję z kompresorem 1.4 TSI to już całkiem też problemy dodatkowo z całym tym osprzętem. Też tutaj spore, spore, spore problemy. No i z silników benzynowych takich dosyć, powiedzmy, mających kiepskie opinie. Myślę, że tutaj silnik 1.4 Opla, 1.4 Turbo, silniki. Ja się sam zdziwiłem, dlatego że te silniki wcześniej miały lepsze opinie kilka lat temu, później następca też silniki 1.4 Turbo z bezpośrednim wtryskiem, te silniki mają lepsze opinie, ale też już się pojawiają wpisy, że nadmierne spalanie oleju, problemy właśnie z układem korbowo-tłokowym. Nie wiem, od czego to zależy. Być może jest tak, że silnik z fabryki, silniki były produkowane w różnych fabrykach <clears throat> i tutaj w zależności od fabryki gdzieś tam nastąpiły jakieś na linii produkcyjnej problemy. Tutaj te silniki mają problem z tłokami, też z pękającymi tłokami. Zarówno te wczesne wersje, jak i te późniejsze mają, to wszystko było gdzieś tam modernizowane, ale ten silnik też jest podwyższonego ryzyka tak naprawdę. I to wyszło też gdzieś tam po latach, oczywiście po przejechanych kilometrach większej ilości egzemplarzy także przejechanych. Myślę, że tutaj warto też ten silnik umieścić. No i lecimy dalej. Tak naprawdę tak się zastanawiam jeszcze, jaki tutaj silnik można umieścić, który jest kiepskiej jakości, ale na razie te silniki myślę, że z benzynowych, co wymieniłem, są jedne z gorszych. Teraz silniki diesla. No i tutaj tych silników diesla też będzie kilka. Może zacznijmy od silników tych bardziej nowoczesnych. To jest silnik BMW 2.0, silnik oznaczony N47. Tutaj się zapisał też w historii gdzieś tam problemów, najczęściej z rozrządem. Dużo tych silników zostało uszkodzone przez zerwany właśnie łańcuch.
Tak naprawdę on pękał przy różnych przebiegach. Ja tam widziałem wpisy ludzi, którzy mieli problem z tym rozrządem przy małym przebiegu nawet już. Niektórzy tam nawet przejadą 200 tysięcy też na rozrządzie, ale każde zaniedbanie tutaj prowadziło niestety do problemów. Tutaj też wtryskiwacze, osprzęt. Myślę, że wynika to z samej eksploatacji też aut, że te silniki robiły zazwyczaj też duże przebiegi, miały cofane liczniki, także gdzieś tam te problemy się nawarstwiły w przypadku silnika właśnie BMW 2.0 N47. Kolejnym takim silnikiem diesla z kiepską opinią jest na pewno Boxer 2.0 diesel Subaru. Tutaj problem z pękającym wałem korbowym. Tak naprawdę dużo tych egzemplarzy. W ogóle Subaru w tych silnikach później oczywiście się wycofało z diesla. Nie wiem, jak to teraz wygląda, bo ja tam nie śledzę wszystkich marek. Był to pierwszy diesel typu Boxer, no i niestety niepozbawiony wad. I tutaj właśnie Subaru też ten silnik nie ma zbyt dobrych opinii. Kolejnym takim silnikiem na pewno są silniki 1.5 DCI, 1.9 DCI z początkowych lat produkcji. Właściwie 1.9 DCI gdzieś tam z późniejszych lat produkcji, także problemy z obracającymi się panewkami, problemy z wtryskiwaczami, turbosprężarką, z pompą wtryskową. Tutaj te silniki oczywiście 1.5 DCI był później zmodernizowany, pozbawiony większości wad, ale gdzieś tam historia tych silników gdzieś się ciągnie za nimi do teraz. Kolejnym takim dieslem, na który warto uważać, to także silnik, o dziwo, tutaj silniki Toyoty 2.0 D4D, tutaj gdzieś tam odmianę 1AD FTV o mocy tam 124-126 koni. Tutaj problemy z uszczelką pod głowicą, z filtrem cząstek stałym, problemy z kołem dwumasowym. Tak naprawdę na to warto zwrócić uwagę, kupując taki samochód z tym silnikiem. To samo jest z silnikiem 2.2 D4D. Podobne problemy tutaj. Ten silnik ma problemy z uszczelką pod głowicą. Także tutaj na to warto zwrócić uwagę.
Z diesli tutaj takimi silnikami oczywiście możemy się cofnąć też gdzieś tam do starszych silników. Myślę, że warto zwracać też uwagę na silnik 2.0 CDTI Opla. Tutaj ten silnik tak naprawdę też ma opinię niezbyt dobre, 2.0 CDTI gdzieś tam z lat 2008-2017. Tutaj te silniki często miały problemy ze sprzętem, z kołem dwumasowym, z filtrem cząstek stałych, z EGR-em. Ja tych silników trochę zdiagnozowałem, także z uszczelką między smokiem a pompą oleju. To wszystko powoduje zacieranie się tego silnika, urywanie klapek w kolektorze ssącym, z DPF-em oczywiście problemy, najczęściej ludzie przyjeżdżają też na diagnostykę komputerową, także ten silnik także ma dosyć sporo problemów. Z nowoczesnych diesli też odradziłbym silniki 1.5 Blue HDI, także 2.0 Blue HDI ma coraz gorsze opinie według mnie. Te silniki tutaj przejęte. Te silniki znajdziemy też w Fordach. Tak naprawdę tutaj te silniki mają problemy już też z rozrządem w przypadku 1.5 Blue HDI, z łańcuchem spinającym wałki, ale także osprzęt, AdBlue, cały ten system, pompa, wtryskiwacz, wszystko powoduje problemy. Także osprzęt sam silnika, wtryskiwacze, turbosprężarka, filtr cząstek stałych, jak i pompa wtryskowa. To samo jest 2.0 Blue HDI, chyba rekordowo widziałem w Fordzie ostatnio przy przebiegu 40 tysięcy już miał wtryskiwacze do wymiany i problemy z pompą, z ciśnieniem paliwa. Także te silniki wbrew pozorom im nowsze, ta opinia się zmienia też i te silniki także bym raczej odradzał. Ze starych silników w przypadku diesla też silniki WW 1.9 na pompowtryskiwaczach. Te silniki też mają kiepskie opinie, tak samo dwulitrowe TDI, oczywiście mówimy o silnikach diesla, TDI 2.0, TDI na pompowtryskiwaczach, także ten silnik ma niezbyt dobre opinie. No i na końcu silniki Volvo, tutaj te silniki D2, D3, D4, D5, zarówno 4, jak i 5-cylindrowe mają spore problemy z blokiem silnika, z głowicą, z pękającym cylindrami, także ze sprzętem. O dziwo, ja się sam zdziwiłem, bo te silniki też miały wcześniej dosyć dobre opinie, później ta opinia na przestrzeni lat się zmieniła i teraz jest praktycznie połowa niezadowolonych ludzi z tych silników. Tutaj zarówno 4, jak i 5-cylindrowe wersje mają problemy. Wydawać by się mogło, że wersja nowsza, czterocylindrowa gdzieś tam po zmianach nie będzie miała tych problemów, no ale tak to nie wygląda. No i to by było na tyle z silników diesla. Oczywiście można tu wymieniać jeszcze inne silniki, powiedzmy, ale to też one, te silniki były gdzieś tam na przestrzeni lat modernizowane w różnych wariantach mocy, chociaż można też wymienić na przykład choćby tutaj silnik 2.2, silnik tutaj Mazdy Skyactiv, tutaj głównie ze względu na koszty obsługi, serwisowania, te silniki też nie mają zbyt dużo zwolenników. Aczkolwiek większość tych silników gdzieś tam w przypadku diesla też była na przestrzeni lat modernizowana, aczkolwiek nie każdemu producentowi się to udało zrobić. I na przykład też można dołączyć też silniki Forda EcoBlue. Tutaj te silniki też zaczynają mieć powoli więcej gorszych opinii niż lepszych. Często zarówno 1.5 EcoBlue, jak i 2.0 EcoBlue tak naprawdę problemy z turbinami, też ze sprzętem, wtryskiwaczami i tak dalej, i tak dalej. Na koniec silniki, które mają też różne opinie, były modernizowane, gdzieś tam benzynowe, gdzieś tam, które pominąłem. Myślę, że silnik tutaj Toyoty 1.8 VVTi do 2005 roku też generował spore problemy użytkownikom ze spalaniem oleju. Później zostało to poprawione niby. Później nastała era. Także każdy producent, nawet Toyota gdzieś tam miała wpadki. To samo było zresztą z silnikami 1.33 VT i nadmierne spalanie oleju do 2014 roku. Później został ten silnik też przebudowany osprzętowo i sprzętowo. Tutaj tak samo jest w przypadku silników Forda Durateka 1.8 16-zaworowego. Te silniki też spalały nadmiernie olej. Później były modernizowane też na przestrzeni lat, aczkolwiek nie do końca się też to udało tak naprawdę. No i to by było na tyle odnośnie właściwie najgorszych silników ostatnich lat, ostatnich dziesięcioleci, dwudziestoleci. Tych silników na pewno można byłoby jeszcze więcej, tak naprawdę z każdym rokiem gdzieś te silniki dochodzą nowe do tych opinii, niestety coraz gorszych. Także tutaj takie odcinki trzeba będzie gdzieś tam aktualizować co co roku. Tutaj jeszcze bym zapomniał o silnikach o Forda EcoBoost, teraz mi się przypomniało 1.6, 1.5, jak i 1.0. Tutaj problemy z układem chłodzenia, z rozrządem, ze spalaniem oleju, gdzieś tam z problemy z turbosprężarką w przypadku silnika tutaj 1.0 EcoBoost, także z mokrym paskiem rozrządu w oleju. Takie odcinki trzeba byłoby aktualizować, bo opinia niestety w większości silników zmienia się na gorsze i raczej to będzie taka tendencja motoryzacji współczesnej. Także to było na tyle w tym odcinku, dosyć długim. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam. Subskrybujcie kanał Autokrytyk, podbijajcie filmy, udostępniajcie. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia następnego odcinka.